Witam Państwa w poniedziałek piętnastego kwietnia. Ostatnio pokazywałem wykres WIG dwadzieścia w skali tygodniowej. Przypomnijmy sobie, jak to wygląda w skali dziennej. Oczywiście bez jakichś zasadniczych zmian. Generalnie punktem odniesienia pozostaje cały czas średnioterminowy opór dwa tysiące czterysta trzydzieści trzy trzydzieści osiem. Natomiast dzisiaj chciałbym zwrócić uwagę, wyeksponować znaczenie pułapu cenowego dwa tysiące trzysta trzydzieści pięć, choć chyba ostatnio też wspominałem o tym charakterystycznym rejonie. Tutaj na wykresie pokazane jest tylko zniesienie sześćdziesiąt jeden i osiem tej ostatniej podfali wzrostowej, ale jak wiadomo, możemy także analizować w tej chwili wykres pod kątem takiej potencjalnej formacji, hipotetycznej formacji A, B, C, D. I projekcje tego układu wypadają właśnie w rejonie sześćdziesiąt jeden i osiem, co no, w ogromnym stopniu podwyższa znaczenie tej właśnie zapory popytowej. Tutaj dochodzi jeszcze dolna linia kanału w kolorze zielonym, ewentualnie ta linia czerwona, która także ma prawo po przełamaniu pełnić rolę wsparcia, więc te linie gdzieś w tym rejonie się przecinają. Dlatego wydaje mi się, że to jest taki krytyczny rejon cenowy dla ewentualnie tej, tej koncepcji zakładającej możliwość rozwinięcia się ruchu korekcyjnego, ruchu spadkowego. Więc z punktu widzenia techniki, jeśli popyt uaktywniłby się tu w okolicy trzydzieści dwa tysiące trzysta trzydzieści pięć, no, trudno byłoby mówić o pogorszeniu się sytuacji technicznej wykresu. Problemy pojawiłyby się dopiero w przypadku przełamania tego wsparcia, co wiązałoby się tak naprawdę z negacją prowzrostowego układu harmonicznego A B C D. W tej chwili jednak to popyt wykazuje się nieco większą aktywnością, aczkolwiek, no jak widać, cały czas są tutaj kłopoty z pokonaniem dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt dwa. To jest taka lokalna strefa, która w tej chwili pełni rolę oporu. Jakiejś, jakiejś szczególnej wagi nie przywiązywałbym do tego zakresu cenowego, choć gdyby udało się go pokonać, nie można wykluczyć ruchu powrotnego właśnie w okolice tego styczniowego maksimum, czy też węzła dwa tysiące czterysta trzydzieści trzy trzydzieści osiem. Czyli tak podsumowując, to chyba nie ten pułap wyznaczony na bazie maksimum styczniowego powinien nas w szczególności interesować, a właśnie węzeł trzydzieści trzy trzydzieści osiem jako to główne średnio, główna średnioterminowa zapora podażowa. Więc Pierwszym sukcesem lokalnym w tej chwili byłby powrót indeksu ponad dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt dwa. Z kolei sygnał negatywny pojawiłby się dopiero w przypadku przełamania dwa tysiące trzysta trzydzieści pięć. Kontrakty, skala sześćdziesięciominutowa. Tutaj nam się zrealizował scenariusz w postaci ruchu powrotnego do wybronionego nie tak dawno wsparcia dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt pięć pięćdziesiąt siedem. W piątek popyt nie zdołał wybronić lokalnej strefy dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt siedem osiemdziesiąt jeden. Ona już nie jest zaznaczona na wykresie. W każdym razie sugerowałem, że no jeśli taki scenariusz się urzeczywistni, popyt nie wybroni, urzeczywistni, popyt nie wybroni tej strefy, to najpewniej znajdziemy się ponownie w okolicy pięćdziesiąt pięć pięćdziesiąt siedem. To się w przedpołudniowej w fazie dzisiejszego handlu ten scenariusz się zrealizował. W tej chwili popyt stara się wykreować ruch odreagowujący. To jest troszeczkę nieaktualny wykres, bo już w tym momencie wydarzenia rozwijają się w okolicy trzydzieści osiem i dwa, czyli dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt siedem. To jest pierwszy opór, choć charakterystyczny, dlatego że no, został wyznaczony w oparciu właśnie o zniesienie trzydzieści osiem i dwa, poprzednie minima cenowe, zasada zmiany biegunów, no i przede wszystkim ta median line, no te elementy wszystkie tworzą nam jakiś, jakąś lokalną zaporę podażową. Jej pokonanie no, mogłoby wzmocnić popyt i wtedy obserwowałbym rynek tutaj przede wszystkim w odniesieniu do strefy dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt osiem, dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt jeden, to jest też intradayowa zapora podażowa wyznaczona tylko na bazie tego bieżącego, bieżącej podfali spadkowej. Kluczowe znaczenie oczywiście, jeśli chodzi o opory, posiada niezmiennie strefa dwa tysiące czterysta czternaście, dwa tysiące czterysta osiemnaście, gdzie ukształtował się nie tak dawno lokalny punkt zwrotny. No i ten wątek dotyczący układu A B C D, tutaj troszeczkę inaczej to wygląda niż na WIG dwadzieścia, bo tu ważną rolę, o czym mówiłem przed momentem, pełni obszar pięćdziesiąt pięć pięćdziesiąt siedem i nieudana próba obrony tej strefy, choć na razie mamy do czynienia ze wzrostem aktywności popytu, mogłaby skutkować tym, że ukształtowałby się ostatecznie właśnie ten, ta formacja A B C D i wtedy wykres powinniśmy obserwować w odniesieniu do obszaru dwa tysiące trzysta trzydzieści trzydzieści trzy. Wspominałem o tej kwestii w dzisiejszym komentarzu porannym. Na razie dość bezpiecznie, bo transakcje na kontraktach na serii czerwcowej są zawierane ponad pięćdziesiąt pięć pięćdziesiąt siedem. Indeks DAX również, przypominam, dzisiaj w skali dziennej. Ostatnio był wykres średnioterminowy. No tutaj wiemy, że Wydarzeniem jest pokonanie tej górnej linii kanału, zniesienia pięćdziesiąt procent całej bessy. Już nie pokazuję teraz tego zniesienia, bo wydarzenia przeniosły się w okolice sześćdziesiąt jeden i osiem tej właśnie podfali spadkowej. To jest ta czarna przerywana linia, nie wiem, czy to jest dobrze widoczne na wykresie, w każdym razie pułap dwanaście tysięcy osiemdziesiąt siedem to jest najbliższy opór, a równorzędny opór, jeśli chodzi o wiarygodność w stosunku do jedenaście siedemset czterdzieści dwa, jedenaście siedemset sześćdziesiąt siedem, czyli tej strefy, która w dość spektakularnym stylu, bardzo dynamicznym została sforsowana, więc analogicznym węzłem jest dwanaście dwieście osiemdziesiąt trzy, dwanaście trzysta trzydzieści. To jest strefa już wyznaczona w oparciu o sześćdziesiąt jeden i osiem całej bessy zapoczątkowanej w styczniu dwa tysiące osiemnastego roku. No tutaj popyt zachowuje przewagę, już w ujęciu średnioterminowym również, a jest to związane właśnie z pokonaniem jedenaście siedemset czterdzieści dwa, jedenaście siedemset sześćdziesiąt siedem i tym samym doszło do wybicia tej linii zielonej. Więc to jest jakby pozytywny sygnał. On determinuje w tej chwili rozwój wydarzeń na rynku niemieckim. Kolejny pozytywny by się pojawił w momencie pokonania sześćdziesiąt jeden i osiem. Wspominałem nie tak dawno, że no tutaj też wypadają projekcje, między innymi układu jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Możemy sobie tutaj taki wątek wprowadzić, choć nie chcę go rozwijać. W każdym bądź razie dwanaście tysięcy osiemdziesiąt siedem, dwanaście tysięcy dziewięćdziesiąt, mniej więcej ten rejon jest według mnie ważnym oporem technicznym i gdyby popyt wykazał się determinacją i zdołał pokonać również i ten opór, to dość szybko z punktu widzenia jakby techniki i pewne, pewnego logicznego ciągu zdarzeń powinniśmy się znaleźć w okolicy dwanaście dwieście osiemdziesiąt trzy, dwanaście trzysta trzydzieści. Sygnał negatywny to domknięcie luki hossy i przede wszystkim przełamanie strefy jedenaście siedemset czterdzieści dwa, siedemset sześćdziesiąt siedem. Ten węzeł powinien teraz pełnić rolę silnego wsparcia technicznego, bo tu także wypada czternaście i sześć całej tej hossy, a także zniesienie dwadzieścia trzy i sześć. Bardzo silna zapora popytowa Fibonacciego. No i trudno to jest cały czas wprowadzać jakieś nowe wątki, jeśli chodzi o indeks amerykański S and P. Popyt niezmiennie posiada przewagę, nie odnotowujemy na razie tutaj wzrostu aktywności podaży, pomimo że indeks konsekwentnie zbliża się do bardzo ważnego długoterminowego oporu dwa tysiące dziewięćset sześćdziesiąt pięć, dwa tysiące dziewięćset osiemdziesiąt pięć. Widać już bezpośredni test tej linii niebieskiej.
Ona już wcześniej pełniła rolę oporu, no ale to jest taki pojedynczy element. No nie ma co chyba jakoś tutaj specjalnie podkreślać znaczenia tej linii. No niemniej jednak mamy test takiej klasycznej bariery podażowej. No większe znaczenie mają te ostatnie maksima cenowe, czyli uwidocznione na wykresie pułap dwa tysiące dziewięćset trzydzieści dziewięć. No kluczowe znaczenie oczywiście ten historycznie potwierdzony węzeł podażowy o znaczeniu takim, no nie tylko nawet średnio, ale przede wszystkim długoterminowym, to jest dziesięć, prawie piętnaście lat na bazie takiego horyzontu został ten węzeł skonstruowany i tutaj ukształtował się punkt zwrotny. To jest według mnie naprawdę istotna, bardzo ważna okoliczność. Jeśli chodzi o wsparcia, to w pierwszej kolejności dopiero przełamanie dwa tysiące osiemset trzynaście dwadzieścia osiem wygenerowałoby nam sygnał, krótkoterminowy sygnał słabości. To mogłoby stać się tym przysłowiowym bodźcem zachęcającym podaż do ponowienia ataku, no ale na razie popyt kontroluje na rynku wydarzenia. Widzimy, że dość sporo w tej chwili tutaj brakuje. Jest dosyć duża przestrzeń do węzła dwa tysiące osiemset trzynaście dwadzieścia osiem. Tyle z mojej strony. Bardzo dziękuję.